Hej wszystkim, z tej strony The Stable Vlog i dzisiaj pokażę Wam moją rutynę w stajni. Widzicie mnie teraz z perspektywy auta, ponieważ wracałam ze szkoły. No słuchajcie, katorga, ósma piętnaście do piętnastej pięćdziesiąt. Kto wymyślił ten plan? A Wy? Do której godziny macie lekcję? Napiszcie mi koniecznie w komentarzach. Teraz wchodzę do domu i idę się przebierać. Teraz idę do stajni. O, tu wychodzę. Idę sobie, idę, idę, idę. <laughs> I to jest Basia. To jest moje jedzenie. Jeżeli chcecie o tym filmik, piszcie mi w komentarzach. Tutaj zabawa w berka. A tak naprawdę łapanie na uwiąz. Niestety musiałam z jazdy wkleić filmik z poniedziałku, ale postaram Wam się wkleić kolejne filmiki, jak już będę lepiej jeździć, ponieważ trenerka nie nagrywała mojej jazdy. Tutaj ostatnie przygotowanie jedzenia, ponieważ zalałam to jedzenie wrzątkiem, jeszcze dodawałam dodatki typu owies, olej i czosnek. To wszystko trzeba dokładnie wymieszać, a po udanej jeździe dałam jeszcze mojemu kochanemu konikowi marchewkę w nagrodę. I tak wygląda efekt końcowy jedzonka. Jeżeli faktycznie chcecie filmik, przypominam, piszcie w komentarzach. Idziemy Basię zamknąć w stajni. A i jeszcze szybkie czyszczonko stajni, ponieważ codziennie czyszczę stajnię, bo nie chcę, aby było w niej bardzo brudno. Tutaj możecie widzieć moją i mojej trenerki tymczasową siodlarenkę, ale już niedługo będziemy mieć prawdziwy, fajny i modny budynek.